To, czego doświadczysz na pielgrzymce, nie doświadczysz w innym miejscu. Możesz poznać siebie, możesz przy okazji odszukać Boga, na pewno poznasz ciekawych ludzi i na pewno będziesz mieć z tego wspaniałe wspomnienia, którymi można żyć przez rok albo nawet latami.
Jak wielki jest Bóg, śpiewaj ze mną, wielki jest Bóg, niech wszyscy wiedzą jak wielki jest Bóg.
To była bardzo spontaniczna decyzja, bo siedziałam z mamą w kawiarni i tak właśnie miałam takie myśli, że o Jezu, tu nie idzie, tu nie idzie, tu nie idzie. I mama do mnie, a ty może idź. A ja mówię, no dobra, no to się spakowałam i idę. Więc jest dobrze na razie i fajny czas.
Ogłaszać chcę, jak wielki jest Bóg na wieki.
W porównaniu z braćmi krótko, 22 raz.
Ale brat wybrał, spotkał miłość na pielgrzymce i dlatego bardzo się cieszymy, że nasz kozioł jest szczęśliwym małżonkiem i życzymy mu pomyślności i wielu łask Bożych.
Można rzec za klasykiem, tu się wszystko zaczęło.
Jest Bóg, śpiewaj ze mną, wielki jest Bóg, niech wszyscy wiedzą jak wielki jest Bóg.
Słyszałam, że najtrudniejszą intencją, jaką można nieść, to za swoje zgromadzenie. Czy taka intencja również się pojawi w księdza repertuarze?
To jest trzecia moja intencja. Pierwszą mam dwie skryte, trzecią półjawną. <laughs> To właśnie za zgromadzenie.
Czy są jakieś jawne?
Tak, i potem mam jawne <laughs> intencje, to są intencje moich parafian, bo prosiłem, żeby mi na kartkach popisali, SMS-ami poprzysyłali, więc mam kupę intencji od parafian.
Jak się idzie?
A idzie się, idzie.
O, czekałam na tę odpowiedź.
Jak urodziły się dzieci, to dołączaliśmy zawsze na jakiś etap. Teraz też nie idziemy całej pielgrzymki, tylko kilka dni. Natomiast tak zawsze ta pielgrzymka nam towarzyszy i my towarzyszymy pielgrzymce i tak jakoś tam w naszym serduchu zakorzeniona. Więc Mam nadzieję, że przekażemy troszkę bakcyla.
Myślicie? Co najbardziej się podoba w pielgrzymce, siostrze?
Wyciszenie, oderwanie się od mediów, telefonu, internetu i ogólnie wszystkiego.
Nadzieja.
Ten niegasnący blask to niebo, co zamieszkało w nas.
Bo nie stracisz swojego życia, a zyskasz życie i odzyskasz życie to, które Bóg dał ci na Chrzcie Świętym. Powrócisz do pierwotnej miłości Boga, drugiego człowieka. Wyrwiesz się z tego marazmu życia i z takiego, można powiedzieć, codzienności. Bo tutaj na pielgrzymce, mimo że wiele trudności, wiele, wiele przeciwności, mało wygód, ale człowiek jakby wraca do korzeni, wraca do tego, co jest jakby sensem ludzkiego życia razem z Chrystusem.
Ile siostra razy już była w PCK-u?
W tym roku ani razu.
O, czyli dobrze.
Za to w minionym roku codziennie od pierwszego dnia.
Przygotowywała się siostra jakoś?
Tak. Po asfaltówie, którą miałam w ubiegłym roku, w tym roku mam ze sobą tabletki od alergii, wapienko i jest super, ale sprzyja na pewno pogoda, bo pogoda jest tutaj bardzo wielkim plusem.
Super.
Gdyby nie to, co nam z nieba spada, a właściwie co nam nie spada z nieba, ani wielkiego upału, ani deszczu, więc myślę, że to sprzyja temu, żeby się nam dobrze szło i żeby było lekko.
To niebo, co zamieszkało.
Co daje takie sypanie stóp?
Sypanie stóp.
Cukrem, pudrem.
Tak, cukrem, pudrem zwanym talkiem. Kiedyś wykorzystywali też do tego mąkę ziemniaczaną, a daje to, że wchłania pot, żeby nie robiły się odciski, zwane inaczej bąblami.
A słyszała siostra to, dlaczego się robią bąble na pielgrzymce?
Nie, to jest jakiś
Od picia wody gazowanej.
No bo jest super ekipa, fajna zabawa i można naprawdę wiele różnych fajnych tematów poruszyć i tak jak mówię, fajnie tak uduchawia, no. Można sobie wiele rzeczy rozeznać na takiej pielgrzymce.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.
Piszę intencje najważniejsze, te, z którymi idziemy. Możemy je wyrazić głośno i możemy je wyrazić w sercu.
W sercu też mam wiele intencji i osób, za które chciałabym się pomodlić, za najbliższych, ale również za tych, którzy potrzebują tej modlitwy.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, na zielonych niwach pasie mnie, nad spokojne Mnie prowadzi i duszę mą pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej.
Poznasz coś nowego zupełnie, poznasz mnóstwo życzliwych ludzi, no i oderwiesz się od rzeczywistości.
I jak się wróciło? Fajnie w podskokach?
W podskokach z energią, z entuzjazmem i z poczuciem takiego fajnego, spływającego ducha.
Bo to jest radość, tak? Ze wspólnego pielgrzymowania, właśnie z bycia razem przy Panu Bogu. Właśnie to poczucie takiej wspólnoty, tak? Wzajemnej pomocy i jedności.
Jest ich sporo, ale o powołania, o pokój na świecie, za Polskę i grzeszników. To są takie główne.
Czy dobrze słyszę, że powołanie zrodziło się gdzieś, zaczęło kiełkować właśnie na pielgrzymce?
Może ono już wcześniej było, ale tutaj zostało, to powołanie padło na podatny grunt i na pewno ta atmosfera, ta relacja tylu różnych środowisk zakonnych, kapłańskich, ojców w jakiś sposób jeszcze bardziej zmobilizowała do tego, żeby właśnie wybrać tą drogę, drogę kapłańską, drogę powołania.
A jest coś trudnego w pielgrzymowaniu?
Nie. Nie ma. Nic mnie jakby nie zniechęciło, wręcz motywuje każdego dnia wstając, słysząc, patrząc na uśmiechnięte buzie ludzi, którzy pytają, czy coś może tobie potrzeba. Absolutnie zadają mi to pytanie, czy coś mnie zraziło. Nic, absolutnie. Nawet te odciski, ten ból w kolanie nie zniechęca, idę dalej i chcę dotrzeć na Jasną Górę.
Top of the top to jest na pewno modlitwa w drodze poprzez granie i śpiewanie. Tego się nigdzie więcej nie spotka. Tylko na pielgrzymce. Wszyscy idą, grają, śpiewają i modlą się.
I zapraszamy, prawda?
Zawsze, o każdej porze dnia, bo nocy nie.
Miłego dnia. To jak siostra to zrobiła, że córki chodziły? Bo różnie jest z tą młodzieżą dzisiejszą, że te dzieci czasem nie chcą chodzić. To co siostra takiego zrobiła, że one jednak się zapaliły?
Tak, i tak jak powiedziałam, pochodzę z bardzo religijnej rodziny, głęboko wierzącej. I no, gdzie zawsze chodziły, znaczy braliśmy <laughs> udział w życiu religijnym, kościół, msza święta, różaniec, majowe, to po prostu przeplatało i no, kościół wyznacza nawet rytm naszego życia. Także dziewczyny też do tej pory są wierne Panu Bogu najstarsza córka mi powiedziała, jak miała 18 lat, wiesz co, mamusia, ja mówię, Dominika, no duże miasto, no studia, wszystko, jak to mówi, mamo, ja mam 18 lat, a jeszcze ani raz nie opuściłam pierwszego piątku, więc to mi dało zapewnienie. No i są dzisiaj szczęśliwi my. Wszystkie po studiach piastują porządne,
Wnuki, a piastują funkcję.
tak, wnuczęta oczywiście, funkcje piastują,
A ja myślałam, piastują dzieci.
cztery są rodziny, nie jakieś tam patchworkowe czy coś, tylko wszystko jest takie, <laughs> jakby może nie jedna mama sobie wymarzyła i za to też Panu Bogu, a ja no jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu i za to też Panu Bogu bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Cudownie. Cudownie słyszeć taką historię takiej rodziny.
I dobrych mam zięciów.